Porozmawiajmy dzisiaj o tym, jak uratować związek, jeżeli czujecie, że oddalacie się od siebie, że już nie potraficie rozmawiać tak jak dawniej, że coś między wami się zdarzyło takiego, że nie ufacie sobie w taki sam sposób, po prostu czujecie, że ta relacja wygląda trochę inaczej niż było jeszcze niedawno i chcielibyście to zmienić. Macie jeszcze siłę, motywację do tego, żeby zawalczyć o ten związek. Ten materiał będzie przydatny również dla osób, które są szczęśliwe w relacji i chciałyby to szczęście utrzymać, chciałyby, żeby ta relacja była satysfakcjonująca dla obu stron w dłuższej perspektywie czasowej. A więc opowiem Wam o takim sposobie na to, jak uratować związek, ale też jak dbać o Wasz związek, żeby dalej był on satysfakcjonujący dla obu stron. Bo ta metoda sprawdza się w tych obu przypadkach i tak naprawdę bez tego, o czym będę Wam dzisiaj mówił, bardzo trudno jest dbać o związek, bardzo trudno jest sprawić, żeby ten związek był trwały, szczęśliwy, satysfakcjonujący dla obu stron, bo w tym sposobie jest tak naprawdę zawarte wszystko. I o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj głównie o to, żeby spędzać czas tylko we dwoje. I ja wiem, jak to brzmi, wiem, jak wiele osób może zareagować w tej sytuacji, kiedy usłyszy właśnie takie stwierdzenie. Musicie spędzać czas tylko we dwoje. Może wam się to wydawać dobra rada dla innych osób, ale nie dla was, bo w waszej sytuacji się to nie sprawdzi, bo na przykład wasz partner wyraźnie dał do zrozumienia, że nie ma czasu na to, żebyście ten czas spędzali tylko we dwoje, albo wasza partnerka też ma tyle znajomych, że nie ma chwili na to, żebyście spędzali ten czas tylko we dwoje. I wiem, że w tym momencie już wiele osób zastanawia się, czy to jest dla nich materiał, czy to jest dla nich wideo, czy warto ten film oglądać do końca. I właśnie takie osoby powinny obejrzeć ten film do końca, bo chcę wam uświadomić, jak ważny jest czas tylko we dwoje, jak wpływa ten czas spędzony tylko we dwoje na waszą relację. I zobaczycie, że to nie są puste słowa, że to nie jest recepta, którą tak można rzucić dla wszystkich i że to naprawdę coś znaczy, że czas spędzony tylko we dwoje buduje nasze związki, a brak tego czasu we dwoje sprawia, że ostatecznie i tak oddalicie się od siebie, przestaniecie ze sobą rozmawiać, przestaniecie się rozumieć i sprawią, że ktoś w waszym związku będzie cierpiał. Bo to nie chodzi o to, że jeżeli nie spędzacie czasu tylko we dwoje, to na pewno się rozstaniecie. Prawdopodobnie w wielu, w wielu parach ludzie się nie rozstaną, bo coś innego ich ze sobą łączy. Natomiast bez spędzania czasu tylko we dwoje, związek staje się pusty. Nie ma w nich, w nim tych prawdziwych emocji, nie ma tego, co tak naprawdę powinno scalać tą relację, czyli tego wzajemnego zrozumienia, tego wzajemnego zaufania. I chcę wam o tym wszystkim opowiedzieć, o tym, jak brak czasu we dwoje może na nas wpływać Jak ten czas we dwoje, tylko we dwoje, i co to tak naprawdę znaczy czas tylko we dwoje, jak może sprawić, że nasza relacja, nawet mimo tego, że w pewnym momencie czuliśmy, że oddalamy się od siebie, to jak ten wspólny czas sprawił, że my jednak ponownie zbliżymy się do siebie, ponownie zaczniemy się rozumieć. I tu chciałem dać wam takie wyzwanie. Wyzwanie, które polega na tym, żeby odpowiedzieć sobie szczerze na pytanie. Kiedy my ostatnio, kiedy wy ostatnio spędzaliście czas tylko we dwoje? Ile było tego czasu? Czy uważasz, że to było dużo, dużo tego czasu? Długo mieliście, dużo czasu mieliście tylko we dwoje? I zastanówcie się, czy ten czas to był czas naprawdę tylko we dwoje, czy to była tylko taka trochę wymówka, że tylko wam się wydaje, że to był czas tylko we dwoje, natomiast każde z was było myślami zupełnie gdzie indziej i to chodziło o to, że może sobie wmawialiście, że to był czas tylko we dwoje, natomiast to był czas, kiedy nie byliście ze sobą, ale byliście obok siebie. Każdy był w swojej głowie, w swoim świecie i to nie był czas, który was połączył, tylko to było coś zwyczajnego, coś, co tak naprawdę nie dało wam tego wszystkiego, o czym tutaj będę dzisiaj mówił. Jeżeli chcecie uratować związek, w którym coraz bardziej oddalacie się od siebie, albo jeżeli chcecie uzdrowić relację, w której ta codzienność, te rutyny, te przyzwyczajenia, to wam odebrało radość ze wspólnego życia, albo po prostu chcecie dbać o związek, w którym dobrze wam się układa, ale chcielibyście jeszcze czegoś więcej od tego związku, to recepta na to wszystko jest bardzo prosta w teorii, bo chodzi tutaj o ten czas we dwoje. Natomiast ta teoria jest dla wielu osób bardzo ciężka do wdrożenia w praktykę. Bo można powiedzieć, że jeżeli słyszysz od psychologa taką radę, że jeżeli chcecie być w związku szczęśliwi, to musicie spędzać czas tylko we dwoje. Wydaje się, że to jest taka recepta, którą taki psycholog może rzucać na lewo i prawo. Bo w teorii wygląda to bardzo pięknie, że spędzajmy czas we dwoje, to wtedy będziemy szczęśliwi. I to takie nam się też wydaje. Piękne w teorii, natomiast jak to wygląda w naszym codziennym życiu? No właśnie tak wygląda, że wiele par nie potrafi nawet zdać sobie sprawy z tego, że nie walczymy o taką, taki czas tylko we dwoje, że wydaje nam się, że to jest zupełnie inny etap w naszym życiu, że kiedyś, jak był początek związku, jak było randkowanie, to jeszcze tego czasu tylko we dwoje mieliśmy dużo. Natomiast teraz, kiedy jest już zwykłe, codzienne życie, są nasze obowiązki, wiele tutaj par może mieć też dzieci, jak w takim zabieganym świecie zorganizować sobie ten czas tylko we dwoje? I właśnie dlatego ten czas tylko we dwoje w naszym dzisiejszym świecie jest tak ogromnym wyzwaniem dla wielu par. Tu więc możemy się zacząć zastanawiać, dlaczego tak dużo o tym mówię? Dlaczego podkreślam, że to jest tak ważny temat, ten czas tylko we dwoje? I są takie dwa powody. Pierwszy powód, dlaczego tak ten czas tylko we dwoje jest taki ważny, To jest to, że my, jak jesteśmy tylko we dwoje, tylko ze sobą, to jest ten moment, w którym my możemy być tak naprawdę sobą. Wtedy zrzucamy te wszystkie maski, zrzucamy te wszelkie role społeczne, które mamy, które zawsze pojawiają się w kontekście, kiedy są z nami inne osoby. Zawsze odgrywamy wtedy jakąś rolę i zawsze wtedy przybieramy jakąś maskę, za którą część takiej naszej prawdziwej osobowości się chowa, no bo nie każdy musi wiedzieć o nas wszystko. A więc kiedy jesteście tylko we dwoje, to możecie być sobą. I to jest bardzo ważne, zaraz do tego przejdziemy. Natomiast jest jeszcze druga rzecz, która sprawia, że ten czas tylko we dwoje jest zupełnie innym czasem niż w momencie, kiedy spędzacie czas jeszcze z innymi osobami. Chodzi o to, że jak jesteście tylko we dwoje, to nie musicie się przejmować innymi osobami. Że na przykład komuś przeszkadza, że teraz chciałby robić coś innego, a tutaj jesteście wszyscy wspólnie razem, musicie coś uzgodnić. Chodzi o to, żeby nie przejmować się potrzebami innych osób, nie kierować się za tymi potrzebami innych osób, nie kierować się emocjami, humorami i potrzebami tych innych osób i tymi wszystkimi zachciankami, które te osoby mogą mieć, tylko chodzi o to, żeby skupić się na tym, żeby przebywać ze sobą. I to jest bardzo wartościowa rzecz i trzeba to zrozumieć, że podczas tego czasu tylko we dwoje zrzucamy nasze maski oraz nie przejmujemy się różnymi ograniczeniami zewnętrznymi, które mogłyby się pojawić, kiedy my bylibyśmy w, innej kontek- w innym kontekście społecznym, czyli byłyby wśród nas jeszcze inne osoby, które też swoje emocje by przelewały na naszą relację, też by ten swój nastrój, swój humor pokazywały, swoje zachcianki, a jak jesteśmy tylko we dwoje, to możemy nawzajem siebie słuchać i możemy w końcu nawzajem posłuchać swoich emocji, swoich nastrojów, swoich trudności. Bo kiedy jesteście ze sobą we dwoje, tylko wy i naprawdę jesteście ze sobą, a nie obok siebie, to pojawiają się nowe możliwości. Możliwości tego, żebyście po prostu obserwowali siebie oraz jak wy się zmieniacie. Bo w momencie, kiedy my nie mamy tego czasu tylko we dwoje, to oddalamy się od siebie i nawet tego nie zauważamy, bo nie zauważamy tego, jak wiele w naszym życiu się zmienia. I to chodzi nie tylko o te nasze zmiany wewnętrzne, że ktoś zaczyna w inny sposób patrzeć na świat, inne rzeczy są dla niego ważne, ale chodzi też o to, jak sytuacja zewnętrzna na nas wpływa. Czyli o to, jak inne osoby na nas wpływają, jak sytuacja w pracy na nas wpływa, jak sytuacja w rodzinie i w dalszej rodzinie na nas wpływa i co my z tym chcemy zrobić. Bo jeżeli spędzacie czas tylko we dwoje, to tak naprawdę możecie sprawdzić, w jakim stanie jest ta druga osoba, w jakim stanie jest wasz partner, wasza partnerka, czy ta osoba w tym momencie potrzebuje odpoczynku, a może potrzebuje się wygadać, a może potrzebuje po prostu się odstresować, trochę pośmiać. Bo chodzi o to, że dużo łatwiej jest wyczuć nastrój drugiej osoby, zrozumieć jej emocje, Kiedy możecie tylko na niej się skupić, a nie oglądać się jeszcze na jakieś dodatkowe osoby. Bo w takim momencie, kiedy jest większa grupa osób, to te emocje się przenikają tutaj. My wchodzimy też w jakąś rolę, którą odgrywamy w takiej grupie. Natomiast kiedy jesteśmy sam na sam ze swoim partnerem, ze swoją partnerką, to wtedy staramy się wczuć w jej emocje, staramy się z nią porozmawiać zupełnie w inny sposób, bo wtedy te maski spadają, no i wtedy jest ten czas jakościowy. Więc ten czas tylko we dwoje pozwala nam dodatkowo wyrwać się z takiej chwili codziennej, z takich rutyn, przyzwyczajeń, z tego codziennego pośpiechu. Taki czas tylko we dwoje, jeżeli sobie go zapewnicie, to może być dla was jedyny moment, kiedy wy nie będziecie musieli tak żyć i oglądać się tylko na ten swój zegarek, bo to jest często nasza codzienność, że zawsze gdzieś się spieszymy i dlatego nie mamy czasu ze sobą tak naprawdę porozmawiać. Dodatkowo, kiedy spędzamy czas tylko we dwoje, możemy wyjaśnić sobie pewne sprawy, które zaczęły nas niepokoić, pewne rzeczy, które pojawiły się w naszej relacji, ale po prostu tak codziennie, kiedy jest ta rutyna, kiedy jest ten pośpiech, to my nie mamy kiedy sobie tego wszystkiego wyjaśnić. A kiedy mamy ten czas we dwoje, zadbamy o to, żebyśmy byli ze sobą w tej właśnie chwili, rozmawiali, czuli te emocje, byli po prostu w tej chwili razem, to wtedy też dużo spraw możemy sobie wyjaśnić, wyprostować, czasami powiedzieć o swoich obawach, które z perspektywy drugiej osoby są zupełnie niezrozumiałe i ta osoba nawet nie wiedziała, że ten partner czy partnerka daną sytuacją się przejął. Natomiast dzięki temu, że sobie coś wyjaśnimy, możemy jeszcze bardziej zbliżyć się do siebie. Moim zdaniem ten czas tylko we dwoje ważny jest również dlatego, żeby wyznaczać sobie jakiś kierunek naszego wspólnego życia. Może będziecie mieli wtedy okazję wspólnie pomarzyć, wspólnie coś zaplanować, nadać więc temu życiu ten kierunek, w którym wy oboje chcecie iść, ale także sprawdzić, czy ten kierunek, który nadaliście sobie wcześniej, jest nadal dla was aktualny, czy to, czego chcieliście jeszcze niedawno razem, to czy nadal to jest dla was ważne. A więc taki czas tylko we dwoje pozwala nam z jednej strony nadać życiu ten kierunek, ale z drugiej strony jest to fajny moment, żeby sprawdzić, czy jak już nadaliśmy ten kierunek, to czy my w tą stronę zmierzamy, czy może gdzieś się zagubiliśmy po drodze, gdzieś skręciliśmy w niewłaściwą stronę i straciliśmy ten kierunek, który był dla nas ważny w tym takim codziennym życiu w pośpiechu. I to jest ten moment właśnie, żeby się zatrzymać, żeby spojrzeć na to nasze wspólne życie, jak ono ma wyglądać w tej naszej wspólnej przyszłości, która będzie satysfakcjonująca dla nas obojga, no i żeby sobie zdecydować, czy naprawdę chcemy w tą stronę iść, czy jeżeli widzimy, że te cele, te nasze marzenia, te nasze potrzeby to jest coś, co wydawało nam się, że było ważne, ale jednak mijamy się z tym, to może lepiej sobie pewne rzeczy odpuścić i skupić się na tym, co jest w zasięgu naszych możliwości. I jeszcze jest jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi o ten czas tylko we dwoje. Chodzi tutaj o to, że kiedy zrzucicie te maski, kiedy jesteście naprawdę sobą, możecie również wyrażać swoje uczucia, emocje na różne sposoby. Mogą to być gesty, mogą to być słowa, może to być ta bliskość, ten czas, który sobie nawzajem poświęcacie, może być to jakieś wspólne działanie. A więc chodzi o to, że niektórzy z nas są bardzo mocno zablokowani, jeżeli chodzi o wyrażanie swoich uczuć, swoich emocji i kiedy jest w otoczeniu więcej osób, to my jesteśmy tacy powściągliwi, nie chcemy tych emocji w taki sposób wyrażać. Natomiast te prawdziwe emocje mogą wyjść z takiej osoby zablokowanej właśnie społecznie, że emocji nie, nie należy pokazywać społecznie, ale kiedy jesteśmy tylko we dwoje, to już ta osoba się bardziej otwiera. I ja wiem, że w wielu parach właśnie tego brakuje, że niby ten partner czy partnerka jest osobą taką chłodną, ale wynika to na przykład z jej wychowania i z tego, jak w poprzednim związku ta osoba sobie radziła i tak ta osoba się przyzwyczaiła, została nauczona, to utrwaliło się w jej zachowaniu i działaniu, że te emocje nie były nigdy pokazywane społecznie, bo to nie było coś dobrego. Natomiast teraz, w tym momencie, kiedy dacie tej osobie czas i przestrzeń i jesteście tylko ze sobą, to ta osoba zobaczycie, że może być dużo bardziej ciepła emocjonalnie, dużo bardziej tej emocje, te, tej miłości może wam pokazać i czasami po prostu tego trzeba spróbować. Kiedy ktoś jest bardzo zdystansowany i nie potrafi tych emocji pokazywać właśnie w kontekście społecznym, to jeżeli jesteśmy tylko we dwoje, to widzimy, że ta osoba się zmienia i to też jest bardzo ważne, ponieważ musimy stworzyć taką przestrzeń do tego, żeby ta osoba również mogła dzielić się tymi emocjami, tymi uczuciami, które w sobie ma. Bo przecież to logiczne, że jeżeli kogoś kochasz, to chcesz spędzać z tą osobą czas. I im więcej czasu spędzasz z tą osobą, to lepiej się rozumiecie, lepiej wiecie, jak ta osoba zmienia się w tym swoim życiu, jak zmieniają się jej na przykład poglądy na różne tematy. Jedne rzeczy stają się ważne, drugie rzeczy przestają być takie ważne. Jeżeli macie ten czas dla siebie i spędzacie ze sobą czas, to widzicie te zmiany. Natomiast osoby i pary, które nie spędzają ze sobą czasu, tracą właśnie tak z oczu to, co jest najważniejsze, czyli to, jak ten partner się zmienia. I w pewnym momencie budzimy się w takim związku, w którym nie mamy dla siebie czasu, patrzymy na tą osobę i ona staje się nam zupełnie obca, bo w pewnym momencie zaczęła iść przez to życie sama, my już jej nie towarzyszymy i nie rozumiemy jej wyborów. I wiele par łapie się na tym, że nie potrafią na przykład partnerzy siebie zrozumieć nawzajem, swoich wyborów, swoich decyzji, jakichś takich rzeczy, które stały się dla nich ważne. I to nie stało się tak z dnia na dzień. To stało się stopniowo, jak się oddalaliśmy od siebie i oddalaliśmy się od siebie tylko dlatego, że nie mieliśmy czasu we dwoje, że nie mogliśmy o tym porozmawiać, a jeżeli nie rozmawiamy, nie czujemy tych emocji właśnie, które wysyła nam partner, ponieważ wszystkie inne rzeczy, te sytuacje zewnętrzne nas rozpraszają, to nie widzimy tego, jak ta druga osoba się zmienia. I właśnie dlatego nie można tego stracić z oczu, nie można zrezygnować z tego czasu tylko we dwoje, właśnie żeby nie przegapić tej zmiany. Że coś do tej pory nie było ważne w życiu tej osoby, natomiast teraz stało się strasznie ważne.
A jeżeli my żyjemy w tym pośpiechu dnia codziennego, to tracimy z oczu te małe rzeczy, które ostatecznie mogą stać się takim bardzo ważnym kamieniem milowym w naszym związku. Tu możemy się zacząć zastanawiać, no dobrze, jeżeli ten czas we dwoje jest taki ważny, jeżeli on sprawia, że związki mogą się naprawić, nawet jeżeli oddalamy się od siebie, albo jeżeli on może sprawić, że no dobrze nam się układa, ale może nam się układać jeszcze lepiej, to dlaczego ludzie nie spędzają ze sobą czasu tylko we dwoje? Bo tak jak już mówiłem, w dzisiejszym świecie spędzanie czasu tylko we dwoje to jest naprawdę bardzo trudna sztuka, której po pierwsze trzeba się nauczyć, po drugie trzeba wiedzieć, jak to jest ważne, a po trzecie, po trzecie trzeba po prostu pokonać te pewne utrudnienia, które stwarza nam codzienne życie. I zastanówcie się teraz nad kilkoma parami z waszego otoczenia. Pomyślcie o tych związkach. Zastanówcie się, dlaczego te osoby nie spędzają czasu tylko we dwoje. No i takich powodów może być kilka. To są powody, które najczęściej podają ludzie i na przykład takim powodem jest po prostu nie mamy czasu na to, aby spędzać ten czas tylko we dwoje. Czyli każde z nas żyje swoim życiem, ma swoje obowiązki i to się zupełnie nie zgrywa ze sobą. Ja żyję po swojemu, moja partnerka żyje po swojemu, a więc jak my mamy znaleźć jeszcze czas na to, żeby mieć czas tylko dla siebie, tylko ten czas we dwoje? No, wiele osób uważa, że takiego czasu nie mogą w swoim życiu znaleźć. Druga najczęstsza wymówka to jest po prostu nie mamy na to pieniędzy, żeby spędzać czas tylko we dwoje. Trzecia wymówka dotyczy takich kontekstów społecznych. I takie osoby mówią, no nie możemy spędzać czasu tylko we dwoje, bo my mamy tak dużo znajomych, mamy tak duże grono rodziny, że zawsze musimy kogoś odwiedzić, zawsze znajdzie się jakiś powód do tego, żeby do kogoś jechać, kogoś odwiedzić, a to impreza, a to urodziny, a to święta, że mamy tak dużo tych relacji społecznych, że tej przestrzeni na życie tylko we dwoje my nie mamy, bo zawsze tą przestrzeń te relacje społeczne wypełniają. Kolejna rzecz to jest ta sytuacja osób, które mówią, że my na wakacje zawsze jeździmy ze znajomymi, bo my już po kilku dniach nie potrafimy ze sobą się dogadać, ciągle się kłócimy, dlatego wolimy wyjechać w gronie kilku znajomych. Takie osoby właśnie nie potrafią spędzać czasu tylko we dwoje. No i oczywiście jest jeszcze jedna taka trudność, o której ludzie mówią, to jest trudność w postaci tego, że jak my mamy spędzać czas tylko we dwoje, jak my mamy dzieci. No przecież to logiczne, że jak mamy dzieci, to nie będziemy spędzać tego czasu tylko we dwoje. Natomiast pamiętajcie, że ta i te wcześniejsze wymówki, które powiedziałem, czyli wymówki, które wydają się nam logiczne, mamy dzieci, nie możemy spędzać czasu tylko we dwoje, albo nie mamy czasu na to, żeby spędzać czas tylko we dwoje, bo tyle tych relacji społecznych mamy, albo nie mamy na to pieniędzy. To wszystko wydaje się bardzo logiczne na początku, jednak jest to tak naprawdę tylko taka logiczna próba wyjaśnienia dużo większych problemów w naszej relacji. I tym głównym problemem jest to, Że my po prostu nie potrafimy spędzać czasu tylko we dwoje i dlatego szukamy tych wszystkich wymówek. My nie potrafimy być ze sobą tylko we dwoje, bo to w wielu relacjach po prostu ludzi przeraża. I takie osoby często mówią, no przecież tyle lat jesteśmy razem ze sobą, że taka perspektywa czasu spędzania tylko ten, tych chwil we dwoje zupełnie nie wydaje się ciekawa. Albo on lub ona nie chce spędzać czasu tylko we dwoje. Dla, dla partnera, dla partnerki ważne jest, żebyśmy byli w gronie jakichś innych osób. I wielu ludzi nie potrafi zawalczyć o ten czas tylko we dwoje, bo poddają się w momencie, kiedy pojawiają się pierwsze trudności. Czyli szef nie dał mi urlopu, no to niestety nie pojedziemy na te wymarzone wakacje. Albo nie mamy z kim zostawić dzieci, to nie pójdziemy do restauracji, nie pójdziemy do kina. Ludzie się poddają bardzo szybko, kiedy mają zawalczyć o ten czas tylko we dwoje, bo wydaje im się, że to nie jest warte świeczki, ta gra nie jest warta świeczki, że możemy jakoś żyć bez tego czasu tylko we dwoje, a to jest nieprawda. I chciałbym, żebyście wzięli sobie do serca jedno główne przesłanie tego dzisiejszego materiału. Mogę wam obiecać, że możecie założyć na sto procent, że jeżeli nie będziecie spędzać czasu tylko we dwoje, to was, wasz związek w końcu zacznie się psuć. I oczywiście nie chodzi o to, że każdy taki związek zakończy się rozwodem, rozstaniem, tylko chodzi o to, że w związku, w którym przestaniecie spędzać czas tylko we dwoje, ktoś będzie cierpiał, ktoś nie będzie miał tej satysfakcji z tej relacji, ktoś będzie nieszczęśliwy. I tego możecie być pewni na sto procent. Bez czasu tylko we dwoje naprawdę relacja nie ma szansy przetrwać. I mam tu na myśli to przetrwanie, które mówi nie tylko o tym, że jesteśmy ze sobą obok siebie, że ten związek daje nam satysfakcję, że ten związek to jest taka relacja, w której my idziemy w tym samym kierunku, mamy jakieś swoje wspólne cele i marzenia, że w tym związku po prostu możemy odnaleźć swoje szczęście. I na koniec jeszcze raz wróćmy do tego pytania. Jak myślisz, kiedy wy ostatnio mieliście czas dla siebie, czas tylko we dwoje? Czy była to wystarczająca ilość tego czasu? Czy ten czas sprawił, że wy lepiej się dogadujecie? Czy to był naprawdę czas tylko we dwoje, czy może każdy i tak był w swojej głowie, myślami zupełnie gdzie indziej? Dajcie znać w komentarzu, jak wy podchodzicie do tego, do tej walki o czas tylko we dwoje. Bo w dzisiejszym świecie, tak jak już powiedziałem, to nie jest prosta sprawa, żeby mieć czas w związku tylko dla siebie, czas tylko we dwoje. Wiele sytuacji sprawia, nasze otoczenie społeczne, różne sytuacje zewnętrzne sprawiają, że naprawdę trudno jest w wielu możliw- w wielu sytuacjach o ten czas tylko we dwoje zawalczyć.
I wiele par po prostu poddaje się w momencie, kiedy pojawiają się pierwsze trudności. I chciałbym wiedzieć, jak to jest u Was, bo znam też sytuacje, w których jedna ze stron bardzo by chciała tego czasu tylko we dwoje, natomiast blokada jest w tej drugiej osobie. Ta druga osoba robi wszystko, żeby tego czasu tylko we dwoje było jak najmniej. I tu trzeba się zastanowić, zastanowić, od z czego to się bierze, ta niechęć do spędzania czasu tylko we dwoje. I dlatego proszę Was o to, żebyście odpowiedzieli sobie szczerze, czy mieliście ostatnio czas dla siebie tylko we dwoje? Co w tym czasie robiliście? Czy to była jakaś specjalna okazja, że mieliście ten czas tylko we dwoje? Czy po prostu dbacie o to, żeby w waszym życiu ten czas tylko we dwoje wypełniał wam e, tą relację i żeby to był, był taki moment, w którym o ten związek wasz dbacie? Dajcie znać w komentarzu i dajcie mi też znać w komentarzu e, o tym, czy myślicie, że związek, w którym nie ma czasu tylko we dwoje, może przetrwać? Ale w takim sensie przetrwać, że ten związek, czy naprawdę on może być szczęśliwy, czy w pewnym momencie nie będzie tak, że ludzie naprawdę zaczną oddalać się od siebie i przestaną się rozumieć, ponieważ nie będą widzieli, w jaki sposób się zmieniają. Dajcie znać, jak wy traktujecie czas tylko we dwoje, a ja od siebie mogę wam tylko życzyć, żeby tego czasu tylko we dwoje było jak najwięcej, ponieważ wiem, że jest to moment, który cementuje związek, jest to moment, który sprawia, że w tym związku po prostu dużo się dzieje, że w tym związku widzicie swoje zmiany, obserwujecie swoje emocje, potraficie ze sobą rozmawiać i to daje wam dużą siłę, ten czas tylko we dwoje, na te momenty, kiedy będzie trudniej, kiedy pojawią się konflikty, kłótnie, ponieważ wy będziecie wiedzieć, w jakiej sytuacji jest ta druga osoba, a ta druga osoba będzie wiedzieć, w jakiej wy jesteście sytuacji. I właśnie dlatego zachęcam was do tego, żeby w życiu szukać tego czasu tylko we dwoje.